Zwykle piękny samochód wybiera się zgodnie z zewem serca, podoba ci się. I tyle. Nawet jeśli nie jest to wiarygodne, nie powstrzymuje to potencjalnego klienta. Andrzej Kuprianow uważa, że Laguna druga jest dokładnie taka. Shutter samochód produkowany był jako pięciodrzwiowy hatchback i kombi. Ten ostatni ma nie mniej stylowy wygląd niż pięciodrzwiowy. Platforma Laguna II była modelem pierwszej generacji, od którego odziedziczono podwozie praktycznie w niezmienionym stanie. Ale silniki tego samochodu są nowocześniejsze, z czterema zaworami na cylinder i spełniają normy toksyczności Euro 3 i Euro 4. Gama jednostek napędowych Renault Laguna obejmuje czterocylindrowe jednostki benzynowe 1,6 litra 107 km, 1,8 litra 116 i 120 km, 2,0 litra 136, 140 i 163 km z turbodoładowaniem, a także 3-litrowy silnik V6 207 km. Były też turbodiesel 1,9 litra 100, 107 i 120 km oraz 2,2 litra 150 km. To prawda, że modyfikacje Laguny z silnikiem diesla są na Ukrainie rzadkością, urzędnicy sprzedawali tylko wersje benzynowe. O ile Renault Laguna z zewnątrz wygląda stylowo i atrakcyjnie, o tyle w środku jest znacznie skromniejsza. Salon wyróżnia sprawdzony, klasyczny design. Jego główną atrakcją, która stała się już znakiem rozpoznawczym Laguny, jest brak zwykłego kluczyka zapłonu. Zamiast tego używana jest karta plastikowa, wielkością zbliżoną do karty kredytowej, tylko grubsza. Wsuwa się go w szczelinę w konsoli środkowej, a silnik uruchamia się i zatrzymuje za pomocą przycisku Start-Stop umieszczonego po prawej stronie kolumny kierownicy. Taka wiedza na temat używanych samochodów jest obarczona problemami. Zwykle po 100 tysięcy kilometrów mapa zawodzi. Ergonomia Laguny jest w porządku. Fotel kierowcy z wyraźnym podparciem bocznym i szerokim zakresem regulacji jest wygodny dla osoby o dowolnym wzroście i budowie. Kierownicę można regulować w dwóch kierunkach. To prawda, że tylne siedzenie jest umieszczone dość wysoko. Wysocy pasażerowie będą opierać głowy o sufit. Na galerii naprawdę komfortowo będą mogły czuć się tylko dwie osoby, za to miejsca na nogi jest mnóstwo. Pijam. Kolejnym atutem Renault Laguna jest dość bogate wyposażenie podstawowe. Przykładowo standardem już w wersjach ukraińskich, wersja Authentic, był ABS, system stabilizacji, przednie i boczne poduszki powietrzne, elektrycznie sterowane przednie szyby i podgrzewane lusterka, klimatyzacja oraz komputer pokładowy. Wersję Dynamic z kolei uzupełniono o światła przeciwmgielne, aluminiowe felgi, serwa tylnej szyby i sportowe przednie fotele. Kolejna konfiguracja wyróżniała się wstawkami o wyglądzie drewna i klimatyzacją zamiast klimatyzacji, a najwyższa wersja zawierała tylny radar parkowania, spryskiwacze reflektorów i tempomat.
Konstrukcja silników Laguna zawiera specyficzne cechy znane mechanikom serwisowym specjalizującym się w Renault. Na przykład koła zębate rozrządu są pozbawione śladów, a wał korbowy pozbawiony jest wpustu blokującego, więc nawet tak prosta operacja jak wymiana paska rozrządu jest wykonywana przy użyciu specjalnych narzędzi, na które mechanicy warsztatowi po prostu nie mogą sobie pozwolić. Należy pamiętać, że we wszystkich silnikach po od 60 tysięcy do 70 tysięcy kilometrów łożysko pompy się zacina. Ogólnie rzecz biorąc, pasek rozrządu i rolki napinające należy wymieniać jednocześnie. Często tylne mocowanie silnika nie osiąga tego terminu. Koło pasowe wału korbowego również nie jest trwałe. Cewki zapłonowe mają nieprzewidywalną żywotność. Zespół korpusu przepustnicy należy okresowo czyścić. Silniki charakteryzują się również niską żywotnością regulatora fazy, który psuje się po 80 tysięcy kilometrów. Z powodu ukraińskiej benzyny dysze wtryskowe często się zatykają. Renault Laguna była oferowana z 5 lub 6-biegową manualną skrzynią biegów, a także 4 lub 5-biegową skrzynią automatyczną. 6-biegowa manualna skrzynia biegów była instalowana w turbodoładowanych silnikach benzynowych i wysokoprężnych, a 5-biegowa automatyczna skrzynia biegów była łączona tylko z V6. Są dość niezawodne, ale bardziej popularne skrzynie biegów, 5-biegowa manualna skrzynia biegów i 4-pasmowa automatyczna mają wady. Na przykład mechanika może po prostu się rozpaść po 100 tysięcy kilometrów. Łożyska lub koła zębate są często wymieniane. Jednak wielu właścicieli Laguny nie zna żalu z tą manualną skrzynią biegów. Dowom. Na szczególną uwagę zasługuje automat AL4. Rzadko kiedy bez większych napraw wytrzymuje ponad 130 tysięcy kilometrów. Przed tym okresem awaria hydraulicznego bloku zaworów i elektroniki sterującej. Ogólnie rzecz biorąc, kupując używaną Lagunę z automatem, odkładaj pieniądze na naprawę skrzyni biegów. Zawieszenie z przednimi kolumnami MacPhersona i tylną półniezależną belką H również nie jest zbyt niezawodne. W pierwszych egzemplarzach rozpórki stabilizatora trzeba było wymieniać po 10 tysięcy kilometrów. To prawda, że U200B U200B w samochodach młodszych niż rok modelowy 2004 stały się one trwalsze. Końcówki układu kierowniczego nie wytrzymują dłużej niż 60 tysięcy kilometrów. W przybliżeniu tę samą kwotę przeznaczono na amortyzatory. Wydaje się, że w tylnym zawieszeniu nie ma nic do złamania, ale po 100 tysięcy kilometrów trzeba będzie wymienić wszystkie ciche klocki i gumki.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę CARME Pro. CARME Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę CARME Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.